Dzień dobry, dzień dobry z Piły. Z nami po tygodniowej nieobecności Paweł Nawrocki, trener pierwszego zespołu. Paweł, początek sezonu w wykonaniu KP Piła był więcej niż dobry. 7 pierwszych meczów ligowych, 6 wygranych, 1 remis, 2 wygrane w Pucharze Polski, tym jeden uważam, że naprawdę nasz bardzo fajny mecz z Wełną Skoki. No i przyszedł ostatni tydzień, 2 przegrane. Czy to jest tak, że jakieś zaufanie do siebie, do własnych umiejętności, kibiców, do drużyny buduje się długo, traci się szybko, czy nie? Czy ja przesadzam, czy to po prostu dwa wypadki przy pracy i gramy dalej?
Nie, no to jest piłka nożna, no tutaj jakby wszyscy gramy, czy Iskra Szydłowo, czy Warta na piątoligowym poziomie, tutaj nie ma jakby jakichś wielkich dysproporcji między umiejętnościami. Po prostu w tych dniach Iskra była lepsza, Warta była lepsza i musimy się poprawić.
Jeszcze tak na moment nawiązując do tego meczu, ja mam takie wrażenie, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, że Warta trafiła nas, Warta Międzychód trafiła nas w idealnym dla siebie momencie, kiedy no, ty miałeś tam swoje problemy osobiste, kiedy wypadło nam sporo zawodników, kiedy no, powódź dosięgnęła nas w trochę inny sposób niż południe kraju. Oczywiście wiadomo, że to nasza tragedia w porównaniu, znaczy nasze problemy w porównaniu do ich to tam żadna tragedia, ale siłą rzeczy faktycznie byliśmy mocno osłabieni i chyba Warta to wykorzystała. Też tak na to patrzysz?
Znaczy no tak, no to powódź nam niełatwo, ale tak jak mówię, jestem dumny z chłopaków, że jadą, że pomagają, bo to jest najważniejsze, to jest ważniejsze niż sport i nasze tutaj osiągnięcia. Natomiast tak jak mówisz, to też było przyczyną, że Piotrek na przykład Przygocki, który strzelił tam bramkę, nie mógł zagrać od początku, bo w zasadzie nie trenował. Natomiast mamy szeroką kadrę i też ten mecz w Międzychodzie mógł się potoczyć inaczej, bo spotkały się dwie wyrównane ekipy. Myślę, że <laughs> jakby wynik skończył się wynikiem 6-6, to też by było dobrze. Jak my byśmy wygrali, to też Warta nic by nie mogła powiedzieć, bo uważam ewidentny karny dla nas niepodyktowany w końcówce meczu. No ale taki jest sport, no możemy teraz się poprawić i dzisiaj wygrać.
Ja tylko dodam dla kibiców, którzy tak może nie są dobrze zorientowani, że po prostu wielu naszych zawodników jest żołnierzami, strażakami, policjantami, po prostu pojechali na południe Polski pomagać ludziom dotkniętych tragedią powodzi. A stanę też, będę trochę adwokatem kibiców Warty Międzychód. No kto wie, czy tam my też faulu nie popełniliśmy na Patryku Smolarku, ale ten mecz już zostawmy. Czyli co dzisiaj, Paweł? Dzisiaj najważniejsze wygrać i wrócić na dobre tory.
No tak, no mamy 3 mecze u siebie. Doskonała jakby sytuacja, żeby punktować. Chcemy zagrać o 9 punktów tutaj u siebie przed własną publicznością, pokazać, że stać nas na wygrywanie kolejnych meczów i to, że tak powiem, hurtem i będziemy do tego dążyć.
Dzisiejszym naszym przeciwnikiem Sokół Pniewy, drużyna, która 2 tygodnie temu zmieniła trenera. Boimy się efektu nowej miotły, czy patrzymy tylko na siebie?
Nie, no myślę, że mamy rozwojowy zespół, także my musimy patrzeć na siebie, na to, jak my gramy, Jak my się prezentujemy w fazach gry, doskonalić to i wtedy nie będziemy musieli się nikogo bać.
Dokonałeś jednej zmiany, wstawiłeś, znaczy no zmian więcej, ale takiej mocnej wstawiłeś na dziewiątkę Adriana Pietrowskiego. Adrian ostatnio grał u nas gdzieś tam niżej, ale faktycznie jego przeszłość, kariera piłkarska, to faktycznie on grał gdzieś tam na pozycji skrzydłowego, może nawet napastnika. Czyli co, liczysz, że tutaj brameczek nam dostarczy?
No tak, no testujemy. Szczerze powiem, że trenowaliśmy to w meczach sparingowych, w meczu Pucharu Polski z Notecią Dziębowo, to fajnie funkcjonowało, dlatego dzisiaj tak postanowiliśmy, że Adrian zacznie na dziewiątce.
Czyli wróci do początku swojej kariery.
No bo Adrian, z tego co wiem, gdzieś grał bardziej z boku formacji ofensywnej, ale ta gra na dziewiątce też nie jest mu obca, także spokojnie sobie poradzi.
I na koniec, jakbyś mógł jeszcze przedstawić najgroźniejsze strony naszego przeciwnika, Sokoła Pniewy.
Szczerze powiem, że na pewno zaangażowana drużyna, bo tutaj każdy kto przyjeżdża do lidera, do Piły, to nagle kończą się mikrourazy, nagle kończą się przeziębienia, wszyscy są gotowi. Także spodziewam się tutaj zawziętości, bo ten zespół nie odstawia nogi i tyle.
Dziękuję, Paweł.
Dziękuję.
A z nami Gracjan Lechowicz i jak zwykle bardzo ważne wydarzenie w klubie, wtedy, kiedy pojawiają się nowe buty. Proszę bardzo, błękitne, piękne, jeszcze niezniszczone w kolorze tartanu. Co to, Gracek, za model? Mów, o co tu chodzi?
Puma Future.
Dlaczego taka zmiana?
Tamte niestety uległy drobnej awarii i trzeba było interweniować, więc kupiłem nowe i mam nadzieję, że będą służyć i strzelać bramki przede wszystkim.
Będą dobrze niosły?
Słucham?
Będą dobrze niosły?
Oby tak.
Przywiązujesz jakąś wagę faktycznie do tego, że, czy tak... Czy uważasz, że to jest jakiś trochę talizman dla piłkarza buty?
To jest narzędzie pracy przede wszystkim. Ma służyć, ma być dopasowane do stopy i po prostu spełniać swoją rolę.
Czy nie nadajesz imion butom?
Słucham?
Nie nadajesz imion butom?
Nie, raczej nie.
Aż tak to nie. A teraz z nami Radosław Góźdź. Radek, rozmawialiśmy tutaj z trenerem, że wielu z Was było zaangażowanych w pomoc powodzianom. Między innymi ty, jeśli dobrze pamiętam, 3 tygodnie spędziłeś na południu. Możesz powiedzieć, czym wy tam się zajmowaliście?
Trochę krócej byłem, bo niecałe 2 tygodnie. No, pomagaliśmy tam mieszkańcom, których ta klęska dotknęła. Układaliśmy wały, żeby nie przeciekały, worki z piachem. No, to co nas prosili, no to robiliśmy. No, ciężka sytuacja dla południa Polski, także trzeba było się zmobilizować, jechać i pomóc.
Okej, czy ty byłeś jeszcze w tym takim najgroźniejszym czasie? Jeszcze kiedy ta powódź była takim realnym zagrożeniem.
Tak, można tak powiedzieć, że tak, bo tam akurat w miejscowości, gdzie ja byłem, koło Zielonej Góry, woda już sięgała prawie 6 metrów, więc zagrożenie było spore, ale na szczęście tam akurat w moim kierunku nie zalało mocno mieszkańców, także robota była dobrze zrobiona.
No super, także widzimy, że KP Piła pomaga na wszystkich możliwych płaszczyznach. A o dzisiejszy, a w ogóle Radek, bo jak już wróciłeś, już był czas potrenować, czy jeszcze tak niekoniecznie?
No tak, zaliczyłem w sumie dwa treningi.
Tak, dwa treningi, bo wiadomo, na Międzychód pojechałem po prostu prosto z powodzi, <laughs> można powiedzieć. Niestety w Międzychodzie tej powodzi nie udało się <laughs> zatamować.
Tak, Warty nie udało się zatamować.
Dokładnie, niestety, ale no teraz mam nadzieję, że z ławki pomogę, zdobędziemy 3 punkty i będziemy kontynuować swoją dobrą serię, jak to miało na początku sezonu.
Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale patrząc z ławki, miałem wrażenie, że przed tym, zanim wjechałeś na powódź, że osiągnąłeś chyba najlepszą formę, odkąd jesteś w KP Piła. Zgadzasz się, czy nie?
No była forma, byłem w formie, no niestety taka jest, taki zawód, taka służba jest, że trzeba wyjeżdżać na dane, jak to powiedzieć, na dane wyjazdy i to z dnia na dzień. No niestety wiadomo, że jak się nie trenuje, no to takiej formy się nie utrzyma, no ale wrócimy do tego i będzie pewnie z meczu na mecz, z treningu na trening coraz lepiej.
No trochę tak jest, że tak wygląda piłka amatorska, tutaj zawsze piłka przegra z życiem. Radek, jakiego meczu się dzisiaj spodziewamy?
Kurczę, nie chcę tu mówić, że będzie nasza dominacja w 100%, ale no, mamy takie założenie, żeby tutaj ten mecz zdominować i pokazać, że te dwa mecze, co przegraliśmy, to były tylko wypadki przy pracy. No i chcemy tu pokazać swoją siłę, że jak zagramy na 100% swoich możliwości, to pokonamy każdego rywala w naszej lidze. I tak mam nadzieję, że będzie dzisiaj.
Czyli cel na dziś wrócić po prostu na zwycięską ścieżkę.
Dokładnie, dokładnie tak. I mam nadzieję, że przy tym uda się zachować czyste konto, zdobyć dużo bramek, jak najwięcej. No wiadomo, że liczą się 3 punkty, nie wiadomo, a styl to tam nikt nie będzie pamiętał, ale no trzeba pokazać reszcie zespołu, że po prostu KP Piła jest bardzo mocna i wygramy po prostu każdy kolejny mecz.
I że panujemy nad sytuacją w lidze.
Dokładnie, dokładnie tak.
Dziękuję, Radek.
Dziękuję również.
Halo, halo, witamy Państwa bardzo, bardzo serdecznie. 5 września, godzina 15, to czas na dziewiątą kolejkę piątej ligi, pierwszej grupy wielkopolskiej. Klub Piłkarski Piła kontra Sokół Pniewy. Nasuwa się kilka pytań. Znowu Zbigniew Barańczyk, dobra wrzutka. Jest tutaj Adrian Pietrowski strzał, ale jak dwóch zawodników, ale i tak musiał piłkę oddać. Świetnie Mikołaj Łosoś, to jest szansa na wrzutkę. Są tam trzy osoby wręcz pole karnym. Zbigniew Barańczyk i 1-0. No to jest idealna szansa dla takiego zawodnika, który no dysponuje wysoką posturą. Może wyskoczyć do tej główki, a nawet nie musiał za bardzo do tej główki wyskakiwać. Po prostu wyskoczył, aby siła strzału była większa. Desperackich ruchów. Teraz dobra piłka do Adriana Mamaka od Oliwiera Szulca. Adrian Mamak będzie miał szansę do strzału, ale ta piłka mija bramkę Adrian Pietrowski, teraz on na prawym skrzydle i co? I Mikołaj Łosoś strzał, ale tam zabrakło naprawdę. Zdecyduje się na strzał chyba Kacper Zieliński, nie, jednak Rafał Grunkowski, jest uderzenie i obok bramki, ależ nie. W pozycji jest w dzisiejszym spotkaniu Adrian Pietrowski, schodzi na prawą nogę, jest strzał, ale Jakub Maksimowicz. Czole się ułożyła, Adrian Pietrowski, wrzutka, strzał. I to jest Miłosz Kowalski do Kacpra Zielińskiego. Ten już będzie szukał drogi w pole karne. Czy będzie wrzucał? Jest ta piłka zagrana i gol! I gol! To jest bramka Adriana Pietrowskiego, który znalazł się w polu karnym. Jest 2-0. Świetna bramka, znowu z główki. Tylko mniej odważnych zagrań, Zbigniew Barańczyk, Mikołaj Łosoś, jest Szymon Strużyński, jest szansa na strzał obok bramki, Pietrowski, jest Zbigniew Barańczyk przed pole, strzał, Szymon Strużyński. Właśnie tak na ósmy, 10. metr zagrywać, piłka mija Zbigniewa Barańczyka, teraz strzał, broni Jakub. Bardziej świetnie Daniel Kozak do Kacpra Zielińskiego, ten trochę zmarnował czasu na to przyjęcie, dobre uderzenie bramki, znowu próba bezpośredniego zagrania Szymon Strużyński, jest Adrian Pietrowski, czy to skończy strzałem? No nie, no nie, taka szansa, trzeba poprawić. Teraz fenomenalnie Kacper Ryczek i Kacper Zieliński. I Jakub Maksimowicz znowu dobrze interweniuje. Kacper Zieliński, Miłosz Kowalski znowu zgarniają Daniel Kozak. Naprawdę to jest świetny mecz Daniela. Dobra wrzutka, ale zabrakło Mikołaja Nagela, Radosława Guździa. Ale teraz Dawid Brzuska doszedł do... Rafał Grunkowski wrzuca w pole karne, ta piłka mija pierwszego obrońcę i gol! Dopycha tą piłkę do bramki Adrian Mikołajczak. To on przejął opaskę kapitańską po Adrianie Pietrowskim i to jest świetna sytuacja. Adrian Mikołajczak ma swojego gola. A aktualnego kapitana Adriana Mikołajczaka. Patrzymy, bo jest Szymon Strużyński, gol! Gol, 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 gol! Szymon Strużyński, błąd w obronie Sokoła Pniewy i to jest czwarty gol. Czwarty raz pokonany bramkarz gości.
Raczej minęła boisko, Szymon Strożyński odbiera piłkę, Patryk Wajer, czy będzie strzał? I gol! 5-0, ależ jesteśmy bez litości, jesteśmy bez serca, dobijamy Sokół Pniewy, 5-0, Patryk Wajer ma swojego gola. Zawodników, Dawid Brzuska, przerzut na drugą stronę, ale nawet ta piłka tam nie doleci. Zbigniew Barańczyk dobrze wyczekał moment, Mikołaj Nagel, jeszcze będzie okazja do strzału. Gol! Mikołaj Nagel 6-0, ależ uderzenie, ależ bramka tego zawodnika, który pojawił się jako ostatni na boisku. No nie spodziewałem się tego, że to będzie uderzenie.